Dzień dobry Państwu, Stanley Panama, czyli Stanisław Kosakowski. Serdecznie Państwa witam i pozdrawiam. Witam Panie, witam Panów w ten piękny, słoneczny, niedzielny dzień w drodze do Chodyszewa na mszę. Dzisiaj jest ósmy lub dziewiąty, <laughs> zakochani czasu nie liczą, stycznia, lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Proszę Państwa, ten komentarz polityczny dzisiejszy dotyczy Konfederacji, no i generalnie Konfederacji. I chciałbym powiedzieć kilka słów na temat, na temat tej partii oraz jej przedstawicieli, tudzież zwolenników. Proszę Państwa, przedstawiciele Konfederacji, czyli posłowie, którzy zasiadają w obecnym polskim Sejmie, podejrzewam tak jak ich zwolennicy, czy też współpracownicy, biją na głowę wszelkie maści polityków z tak zwanego tego głównego nurtu, czyli tych partii, tych, tych popaprańców, obsrańców, pisowszczyków, czy tam perwertów, dewiantów, czy innych tam komunistów, czy lewaków, czy nowych lewaków, czy starych lewaków. Proszę Państwa, to można, tak powiem, w tej chwili już nawet nie dzielić tej, tej opozycji w stosunku do Konfederacji już pod kątem nazwy, bo to jest ogólnie to jest po prostu jedno wielkie szambo, pełne gówna i moczu. Także to jest, to już, tak powiem, wymienianie już tych perwertów, powiedzmy, czy perwersi różnią się, powiedzmy, od nowej lewicy, czy, czy lewica od, od P O, czy P O od PiSu. To jest, to jest to, jest to, tak powiem, prawie że żadna różnica. PiS jednak, jakby nie było, przez jakiś okres czasu występował jako partia prawicowa, konserwatywna, czy partia prawicowa pod kątem tego, że miała na swoich gębach, miały, miały gęby pełne frazesów o tym, jakimi to są katolikami, jakim chrześcijanami, klęczą na jedno kolano, dwa kolana, biją pokłony wszędzie, gdzie się da, sprawę aborcji przez pięć lat nie załatwili, nie załatwią. Także to jest partia obłudy, kłamstwa i partia socjalistyczna, tak jak wszystkie te inne partie w tej tak zwanej koalicji, koalicji w opozycji do Konfederacji. Wracając do tematu, ci posłowie z Konfederacji, czy to jest według mnie najlepszym, merytorycznie najbardziej precyzyjnym w wysławianiu się pan Krzysztof Bosak, który ostatnio wyszedł, który ostatnio ożenił się i mu z tego powodu gratuluję i życzę wszystkiego najlepszego na nowej drodze życiowej, wszelkiego błogosławieństwa dla, dla jego, dla jego żony, dla niego, dla jego żony, dla, dla przyszłego potomstwa. Także tutaj pan Krzysztof Bosak absolutnie pod względem elokwencji, pod względem merytorycznym bije na głos wszelkiej maści tych, tych polityków, czy to, czy to polityków mających sześćdziesiąt lat, osiemdziesiąt lat, sto dwadzieścia, trzysta czterdzieści, to nie ma znaczenia. Ci politycy Z tych, tych partii, tej, nazwijmy to opozycją perwersyjną. To może w ten lewa, a może to opozycją socjalistyczno-perwersywistyczną. To też Niemcy, to takie nowe słowo wymyśliłem. Nie, może koalicji, powiedzmy, socjalistów i dewiantów, to są umie tym wszystkim od Prawa i Sprawiedliwości do, do, do tego, do zboczeńców. Także, że wszelkie maści politycy z tamtej strony nie dorastają do pięt. Żadnemu posłowi z Konfederacji, żadnemu posłowi, ale tak jakby jest pewna hierarchia. Pan, pan Grzegorz Braun jest według mnie na drugim miejscu, chociaż w pewnych miejscach można postawić go na pierwszym miejscu, bo jest osoba wyjątkowo też elokwentna, ogromnej erudycji i pol-, pięknej polskiej polszczyźnie. No, po prostu głosowałem kiedyś na niego w wyborach prezydenckich. Jest to osoba dla mnie bardzo szanowana. Pan Dziamdziak, przepraszam, Dziamgor też jest osoba pozytywna. Pan Ber-, Berkowicz, Ber-, Berkowicz, tak? Też jest, jest postacią szalenie inteligentną. Nie wspominając o panu Sośnierzu, którego bardzo cenię, bardzo go lubię, bardzo go doceniam. No, pod względem ideologicznym, pod względem rozumienia przynajmniej w jakiejś części spraw wolnorynkowych czy, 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 czy wolnościowych, to Korwin-Mikke też jednak, jakby nie było, w jakiś sposób zasłużył sobie na, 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 na miano człowieka rozgarniętego, e, odpowiedzialnie głoszącego swoje tezy, jak chodzi o, o sprawy związane z gospodarką, z wolnym rynkiem. Także tutaj, no, wiem, no, wiesz, generalnie jakby jego nie było, to nic by się Konfederacji nie stało, nawet by zyskała. No ale w każdym bądź razie on jest pewną częścią tej, tej, tej całości. No i jak jest, to tak raczej niech tak się już zostanie, już nie będę go atakował, bo to już nie ma, nie ma sensu, on w każdym razie nie jest... Ma plusy, minusy, ale te minusy y, są, są takie, no raczej takie zbyt wyraziste, że, że przynosi szkodę wizerunkowo Konfederacji. No ale wizerunkowo, a może pod kątem merytorycznym, może, może na pewno w jakiś sposób ma wkład w to, że ta partia głosi takie hasła, które związane są z wolnością człowieka i z wolnością jako tako, ale też i z wolnością gospodarczą. To też jest bardzo istotne, że pamiętajcie Państwo, że chrześcijaństwo, katolicyzm to jest, to jest to religia miłości, religia wolności, tutaj wolności szeroko pojętej, gdzie człowiek jest, jest, jest to osobą, jest, tym, jest tą postacią, na, że tak powiem, która stoi na, na czele tej drabiny, tej, tej piramidy życia i życia, w, współżycia, gospodarowania i awansu do życia wiecznego w przyszłym świecie po śmierci tutaj na ziemi. Także, że proszę Państwa, wracając do tematu, Konfederacja jest, jest partią, naprawdę wszyscy ci kandydaci biją na głowę wszystkich tych, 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 tych z tej opozycji socjalistyczno-dewianckiej. E, e, wracając do tematu, jeszcze trochę, żeby poszerzyć pewne historie, to przed Konfederacją stoją teraz, stoi ciężka, ciężka próba uzyskania dobrego wyniku w wyborach na prezydenta Polski. Tutaj musimy zawrzeć szyki ci ludzie, którzy szczególnie działają w sferze, w sferze networku, w sferze sieci, w sferze internetu, czyli wszelkie portale społecznościowe, czy to są Facebooki, Twittery, Instagramy, czy, czy YouTuby, YouTuby. Powinniśmy zawrzeć szyki i w jakiś sposób rozszerzyć tą ideę Konfederacji i lansować ich posłów, przedstawiać ich posłów, przedstawiać program w taki sposób, żeby zachęcić jak najwięcej ludzi do tego, żeby głosowali właśnie na, na Konfederację. No to nie jest prosta sprawa, bo jednak jakby nie było media rządowe, czyli wszystkie T V P i te, te, te inne, jednak jak nie mają, mają zasięg wielomilionowy i nawet powiedzmy pięć dziesięć dobrych występów, takich powiedzmy trochę dłuższych pana Bosaka w tych, w tych mediach spowodowałoby przyrost elektoratu o co najmniej dziesięć procent. Po prostu wielu ludzi nie wie albo zna tylko Konfederację tylko i wyłącznie z propagandy, jaka jest sączona przez media, media głównego nurtu, a szczególnie media rządowe, dla których Konfederacja jest, jest taką partią zabójczą, która odbiera im głosy, bo w, w, w licytowaniu się na socjalizm, który jest lepszy socjalizm, czy jest gorszy, czy to są pisowcy, czy są peowcy, czy są perwerci, dewianci, czy komuniści, to tam <laughs> raptem oni wszyscy chcą do żłobu brać i rozdawać po prostu, bo oni nic innego nie potrafią i nie są w stanie nic innego zaoferować, bo ich ideologia jest z gruntu socjalistyczna. Jest to ideologia socjalistyczna, komunistyczna, która jest zaprzeczeniem wolności człowieka. Dlatego, dlatego Konfederacja jest, proszę Państwa, zabójcza dla Prawa i Sprawiedliwości, jak chodzi o ich elektorat i przyszłe wybory prezydenta Dudy, ale tak samo jest zabójcza dla tych partii, tych partii, tych, tych innych, tych tak opozycyjnych, ale innych. Także, jak Państwo widzą, tutaj pan Krzysztof Bosak yy, że tak powiem, yy, odbiera, jest, jest ich zagrożeniem. Ja, proszę Państwa, powiem Państwu szczerze, że w przypadku, jeżeli by do drugiej tury dostał, dostał się, załóżmy, Krzysztof Bosak i, yy, i Andrzej Duda, to jestem przekonany na sto procent, że wszelcy, wszelkiego rodzaju de-, dewianci, perwerci yy, i te wszelkie szumowiny, yy, szumowiny ideologiczne związane z ideologią neo, neomarksizmu, że wszyscy by głosowali ramię w ramię przeciwko Konfederacji. Głosy bolszewików, czy perwertów, czy dewiantów, którzy w tej chwili plują na Andrzeja Dudę, one, tak powiem, by głosowali na niego absolutnie w stu procentach. Jestem przekonany, żeby te głosy by przeszły na, na Andrzeja Dudę, a nie na Krzysztofa Bosaka. Tak jak Państwo widzą, bo to jest sprawa ideologii, sprawa wolności. I to jest, to jest tego rodzaju, że Konfederacja, no przynajmniej w tych swoich ofertach takich politycznych, przedstawia się jako partia wolnościowa i głosi hasła wolnościowe, z którymi się absolutnie zgadzam, bo jestem za kapitalizmem, jestem za wolnym rynkiem, a wszelkie tej partie innej maści są przeciwko temu. Także, że tutaj, proszę Państwa, oni są, powiedzmy, powiedzmy sobie szczerze, oni są zagrożeniem dla leserów, dla nygusów, dla tych, co nie chcą robić, tylko chcą gadać po próżnicy, rządzić, tak powiedzmy, zasiadać na wszelkich rodzajów stanowiskach publicznych, czerpać z tego korzyści, czerpać swoją tam, powiedzmy, swoje wpływy, powiedzmy, finansowe, tudzież łechtać swoją tą taką dumę, że, że ludzie się im kłaniają, że tu pan, a pan starosta, tu pan prezydent, coś innego. Naprawdę władza no tyle ludzi psuje, że jeżeli komuś się ludzie kłaniają się w pas, a pan taki mądry, a pan tu dał pięćset plus, a czterysta plus, to powoduje jeszcze, jeszcze większe zepsucie tych ludzi, bo ci ludzie zaczynają coraz bardziej i bardziej wierzyć w to, że oni są, są, że tak powiem, zbawcami tych ludzi, że oni tych ludzi zbawiają, że tych ludzi wybawiają, powiedzmy, z kłopotów, że to, że ci ludzie, że oni, tak powiem, że bez nich państwo by się nie utrzymają, a ludzie by, że tak powiem, poszliby w tumany, ludzie by, tak powiem, zbiednieli, zaczęliby chorować, umierać. To też mogę powiedzieć, to jest po prostu bzdura, ale w każdym bądź razie jest jedno, trzeba zrozumieć, że sprawa jest jasna i klarowna. Socjaliści, komuniści, yy, czyli, czyli ta, ta, ta opozycja socjalistyczno-dewiancka jest, jest przeciwieństwem Konfederacji i to jest, jest, to jest uosobienie zła, głupoty i braku szacunku dla człowieka. To jest naprawdę, to jest zepsucie najgorsze maści. O tym mówił prezydent Donald Trump, którego w dalszym ciągu poważam, chociaż z tym Soleimani, po tym zabiciu jego zdjąłem już to czapkę Make America, America Great Again, bo mnie bardzo zbulwersował. Ale jeszcze na sam koniec już wracam do, do tego, do Konfederacji. Pamiętajcie, musicie też wygrywać e, e, dusze poza oceanem, w innych krajach. A żeby zdobywać te dusze, to nie będziecie ich zdobywać, bo mówiąc o sprawach socjalnych, o rozbudowania, e, o rozbudowaniu historii socjalnych, o, o, o takich czy innych formach tak zwanej demokracji, tylko musicie opowiadać o tym. Daj wam przykład, jak widzicie przykład, ale to jeden z przykładów, który musicie lansować dzień w dzień, że chcecie być tak jak Stany Zjednoczone w latach powiedzmy dwudziestych, trzydziestych, czterdziestych, gdzie była wolność słowa, gdzie była wolność gospodarki, gdzie były bardzo niskie podatki, gdzie to państwo w przeciągu dwustu lat przeskoczyło Europę i inne kraje, że gdzie Europa się wzoruje na Stanach Zjednoczonych. Ale to tylko doszło do tego, że tam nie było socjalizmu, że tam była wiara chrześcijaństwa, która przynieśli, którą przynieśli emigranci. To jest jedna sprawa. No i oczywiście no i oczywiście wolny rynek, wolność do posiadania broni, wolność, bezpieczeństwo, znaczy posiadania nieruchomości, że nie może przyjść rząd to odebrać, poszanowanie własności prywatnej, inne historie. To musicie lansować, bo w Stanach Zjednoczonych, jak państwo sami widzą, znów demokraci, czyli socjaliści, mieli ogromną władzę przez długi okres czasu i oni tej władzy nie chcą oddać. I Donald Trump przyszedł, to jest na zasadzie taki jak Konfederacja, wszyscy na niego huzia na juzie, tak jak powiedzmy w, przez jakiś czas na Prawo i Sprawiedliwość. Wszyscy socjaliści, wszyscy perwersi, wszyscy perwersi, zaznaczam, i te antyfy, wszyscy, wszyscy są przeciwko Trumpowi, który wraca do swoich korzeni, gdzie mówi o konserwatywnych wartościach, ale który mówi też i przede wszystkim, że dopóki on będzie prezydentem, socjalizmu w Ameryce nie będzie. I Krzysztof Bosak musi podnosić to, że socjalizmu w Polsce nie będzie, jak on będzie prezydentem. Przynajmniej będzie robił wszystko, żeby te, tego nie dopuścić, będzie wszystkie e, ustawy wetował, które dotyczą tego, żeby, żeby w Polsce panował socjalizm. A później jest następna sprawa, że Konfederacja dobrze jakby w przyszłych wyborach, ale nie sądzę, może za osiem lat, doszła do, do tego, żeby wygrać wybory, wybory parlamentarne, zmienić konstytucję i wprowadzić w Polsce kapitalizm, wolny rynek i pożegnać się ze socjalizmem jako ideologią zbrodniczą, ideologią zniewolenia, głupoty, no i chamstwa i po prostu ideologią najgorszych meneli politycznych, najgorszych mentów. To na tyle, serdecznie pozdrawiam w ten piękny, wspaniały dzień, mija Szepietowo, Szepietów, czyli Szepietowo, nie wiem jak to nazywa się, w kierunku do, w kierunku do Chodyszewa. Serdecznie pozdrawiam hasta la vista.